Silna i najlepsza drużyna żoliborska, kandydatek i kandydatów do Rady Warszawy, lider listy Piotr Wertenstein-Żuławski, Renata Królak, Jakub Traczyk, Radosław Kamiński, Kacper Pietrusiński, to jest drużyna do Rady Warszawy. Mamy też kandydatki i kandydatów do Rady Dzielnicy: Klaudia Ziemiańska, Wiktor Jasionowski, Andrzej Smoliło, Lilianna Wroczyńska-Stępińska, Izabela Rychter, Anna Świeżawska i Paweł Klich. I mamy tradycyjnie również kandydatki i kandydatów do Sejmiku, bo te wybory to również są wybory do Sejmiku. Jest z nami Katarzyna Łęgiewicz, Sylwia Lacek, Robert Rafałowski, Krzysztof Strzałkowski i Anna Uzdowska. Ja jak zawsze podkreślam i pamiętajmy o tym, że na naszych listach jest parytet, są kobiety, są mężczyźni no i Warszawa tradycyjnie głosuje na kobietę, ale naszych kandydatów również serdecznie polecamy. Panie prezydencie, oddaję panu głos.
Dzień dobry Państwu. Ten tydzień, jak Państwo widzicie, upływa nam oczywiście pod hasłem bezpieczeństwa, bo ono jest dzisiaj najważniejsze i dlatego mówimy o tym, że Warszawa musi być gotowa na przeróżnego rodzaju wyzwania, dlatego że tych kryzysów jest mnóstwo. Od wychodzenia z pandemii, kryzys migracyjny, ale oczywiście również wszystko to, co dzieje się za naszą wschodnią granicą. W związku z tym dzisiaj ten pakiet 117 milionów złotych, które mają wzmocnić przygotowanie Warszawy na właściwie każdy scenariusz, bo tutaj chodzi o przygotowanie na różne wyzwania i na różne scenariusze. Dzisiaj będzie na Radzie Miasta Stołecznego Warszawy. To nas oczywiście nurtuje w sposób fundamentalny, dlatego że musimy być gotowi. Współpracujemy z rządzącymi, jeżeli chodzi o ustawę o obronie cywilnej, której do tej pory nie było. Ale w tym samym czasie jesteśmy w dzielnicach, prezentujemy bardzo konkretne propozycje dla kolejnych dzielnic. Wczoraj byliśmy na Mokotowie, dzisiaj jesteśmy na Żoliborzu, gdzie z radnymi do Rady Miasta Stołecznego Warszawy, ale również z radnymi dzielnicowymi dyskutowaliśmy o tym, jakie powinny być priorytety na te najbliższe lata. Jak Państwo wiecie, w każdej dzielnicy wybieramy trzy najważniejsze sprawy, które są do załatwienia. Jesteśmy w Parku Kaskada. To jeden z najstarszych parków w Warszawie, o ile nie najstarszy. I tym priorytetem numer jeden wydyskutowanym przez nas jest właśnie rewitalizacja tego parku. Druga kwestia to ośrodek sportu i rekreacji tutaj na Żoliborzu, dlatego że on wymaga renowacji, wymaga sporych nakładów. W związku z tym też po tych dyskusjach stwierdziliśmy, że to będzie nasz drugi priorytet. I trzeci priorytet to basen w zespole szkół Elektronik. Ja tam niedawno byłem, dlatego że wspominaliśmy to, jak kiedyś ważne było to kino na mapie kulturalnej Warszawy, zresztą dalej ono istnieje, ale właśnie tam od wielu, wielu lat nieczynny jest basen. On wymaga dosyć gruntownej renowacji. Drodzy Państwo, właśnie na tym polega ta nasza drużyna, że nie tylko myślimy o samej Warszawie i o tych sprawach, które są absolutnie fundamentalne i podnosimy kwestie bezpieczeństwa, czy kwestie zdrowia, czy kwestie praw kobiet, ale również schodzimy na poziom dzielnic po to, żeby dyskutować o tym, co jest najważniejsze dla konkretnej społeczności lokalnej. To są właśnie te priorytety dla nas tutaj na Żoliborzu. Ja się bardzo cieszę, że jestem tutaj razem z tą silną ekipą, dlatego że Koalicja Obywatelska przedstawia swoje kandydatki i kandydatów zarówno do Rady Miasta Stołecznego, jak i oczywiście do Sejmiku, ale również do dzielnic, każdej z 18 dzielnic Warszawy. Ten zespół jest bardzo różnorodny, dlatego że mamy ludzi, którzy są radnymi już od wielu, wielu lat. Ja z Piotrem Wettsteinem Żuławskim znam się od wielu, wielu lat i razem współpracujemy, ale mamy tutaj ekipę, której mamy również naszych burmistrzów, mamy ludzi, którzy współpracują ze sobą i na rzecz Miasta Stołecznego Warszawy od lat 20, ale mamy również nowe osoby, z czego bardzo się cieszę. Wspierają nas również inne środowiska, bo Koalicja Obywatelska stara się przyciągać do siebie również działaczy społecznych, wszystkich, którzy są zaangażowani na rzecz tego, żeby Warszawa mogła się jak najbardziej rozwijać. Drodzy Państwo, cieszę się, że jestem na Żoliborzu, cieszę się, że jestem z tak dobrą ekipą. No jak zwykle, apel prosty, głosujcie Państwo na kandydatki i kandydatów Koalicji Obywatelskiej. Na naszych listach można znaleźć wszystkich, i kobiety, i mężczyzn, i osoby z olbrzymim doświadczeniem, jak również osoby zupełnie nowe, młode, z wielką energią. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Czy mają Państwo jakieś pytania do pana prezydenta? Tu jest mikrofon, zapraszam.
Dzień dobry, Barbara Gędek, Telewizyjny Kurier Warszawski. Za niecałą godzinę rozpocznie się sesja Rady Miasta. Ważne tematy budżetowe. Czy to będzie dobry budżet dla Warszawy?
Oczywiście my staramy się przygotować ten budżet, dzięki któremu będziemy mogli realizować wszystkie nasze najważniejsze potrzeby. Ja bym wolał, żeby tych pieniędzy było więcej, dlatego że jeszcze nie zmieniliśmy systemu finansowania samorządów i ten budżet dalej dla Warszawy jest trudny. Pojawiły się pieniądze pod koniec roku jak zawsze, natomiast no my przez cały czas cierpimy na to, że te 11 miliardów przez te ostatnie lata zostało nam zabranych. Natomiast już kolejny budżet, to wiemy, bo rozmawiamy z ministrem finansów, będzie zupełnie inny, dlatego że wtedy będzie mogła wejść w życie reforma finansowania samorządów, która uniezależni finanse samorządów od poczynań rządu. Na tym nam bardzo zależy. Także ten budżet jest w pewnym sensie budżetem przejściowym. Oczywiście pozwoli on nam realizować te najważniejsze priorytety, co do których się zobowiązaliśmy. Nawet znaleźliśmy dodatkowe 117 milionów złotych z przeróżnych rezerw po to, żeby wzmocnić bezpieczeństwo wewnętrzne miasta. Mam nadzieję, że kolejne budżety będą na tyle dobre, że będziemy w stanie realizować jeszcze bardziej ambitne priorytety.
Bardzo dziękuję. Widzę, że nie ma więcej pytań. Dziękujemy Państwu.
Dziękuję Państwu bardzo i do zobaczenia.